Dwa dni przed walką nie jadłem, nie piłem nic. No, Andrew wysoki, trochę drewno. <laughs> Nie te lata, tak. Myślę, że się w Ortalionie latało jak.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Cześć wszystkim, z tej strony Daniel Marczak, czyli Fight O'Clock, godzina prawdy o sportach walki. Jesteśmy dzisiaj w dojo Maćka Studzińskiego na Skorupki dwadzieścia jeden w Łodzi, gdzie jest z nami Krzysztof Florczak, który już dziewiątego listopada zawalczy na gali Real Fight w walce na zasadach egzekutor Super Fight, czyli w kimonach z uderzeniami otwartą dłonią. Cześć Krzysiek.
Witam wszystkich.
Już dziewiątego listopada e, zawalczysz na gali Real Fight w kimonach z dozwolonymi uderzeniem, uderzeniami otwartą dłonią. Jesteś pierwszym na świecie zawodnikiem, e, który będzie miał drugą walkę w tej formule. Pierwszą miałeś na egzekutorze jeden, gdzie walczyłeś bez kimona, a teraz e, zrobisz to samo, tylko że w kimonie. Jak, opowiedz mi, jakie jest twoje nastawienie do tego, bo wiem, że tydzień wcześniej masz jeszcze walkę w M M A, więc opowiedz e, mi o tym, jakie są twoje plany najbliższe i jak to, jak to widzisz.
No, plan jest najbliższy taki, żeby nie dostać kontuzji żadnej w, w sobotę na gali. No i mam dwa tygodnie na przygotowanie się do Real Fighta.
Mhm. Powiedz mi, jak się zaczęła w ogóle twoja przygoda z tymi sportowymi wyzwaniami? Od czego zaczynałeś? Kiedy to było? E, opowiedz nam o swojej historii w związku ze sportem.
No i jakoś w wieku dwunastu trzynastu lat zacząłem trenować zapasy. To było przez jakieś dwa lata, bo później tam się klub rozpadł.
Mhm.
To był Olimp na Wólczańskiej. Później trochę na L K S-ie trenowałem zapasy. I w sumie to się tam też jakoś rozpadło, albo tam przestałem chodzić, coś takiego. No i od osiemnastego roku ży- życia poszedłem do Przemysława Szyszki i, i tak już zostałem u niego.
Pozdrawiamy. Czy, czy on tam jest, czy mi się wydaje gdzieś?
Jest gdzieś tam się kula. Jest na samym końcu.
No to do niego przejdziemy później. E, a na razie wróćmy jeszcze do tej historii, czyli e, osiem, w wieku osiemnastu lat zacząłeś u Przemka trenować M M A, a teraz ile masz lat?
dwadzieścia osiem za tydzień.
O proszę, no to czekaj, czy jest gala, urodziny, gala, tak?
Dokładnie, jest osiem.
I jak tu zbić wagę, drodzy <laughs> Państwo?
A jeszcze zostało trzy kilo do piątku, więc nie jest źle.
Czyli teraz walczysz w siedem siedem, a na egzekutorze w osiem pięć.
osiem pięć, dokładnie.
I jak, jak przebiega bicie wagi, że tak e, populistycznie zapytam?
No zjeżdżam z dziewięćdziesięciu na siedemdziesiąt siedem i równo dwudziestego piątego września miałem dziewięćdziesiąt kilo, więc wszystko idzie dobrze, zgodnie z planem.
E, dobra, wróćmy zatem do Real Fighta.
E, Bartosz Lewandowski, brat Roberta, twój przeciwnik.
Hmm.
Znaczy nie jest bratem Roberta, żeby nie było, chyba, chociaż zapomniałem go spytać w wywiadzie wcześniej, ale Bartosz Lewandowski z Octopusa, gość, który zaczynał od Krav Magi, później M M A, brazylijskie jiu-jitsu, teraz gość z Torunia, który przeprowadził się do Łodzi i od stycznia chyba tutaj trenuje właśnie w Octopusie w Łodzi. E, też będzie debiutował w takiej formule, chociaż ty już masz to przewagę, że już walczyłeś na liście. Opowiedz mi, czy, czy wiesz o nim coś, czy masz jakiś, nie wiem, specjalny gameplan na tego typu fighterów? Jak to, jakie jest twoje podejście do tej walki?
Ja zazwyczaj się nie zagłębiam w zawodników, nie oglądam jakichś tam dużo walk, nie analizuję ich.
Mhm.
Po prostu no, walki nie da się przewidzieć. Można mieć plan, można mieć wszystko, ale wszystko wychodzi w trakcie walki.
Do pierwszego liścia.
Tak, dokładnie. Pierwszy liść i wszystko się zmienia. Nie?
No właśnie, a propos liści zmieniania się, opowiedz mi, bo e, jeszcze nie miałem okazji ze wszystkimi zawodnikami e, rozmawiać po gali, bo rozmawiałem przed egzekutorem jeden, e, no i były takie głosy na przykład, że niektórzy mówili, że nie, tam liście to nic nie zmieniają, to takie normalne jiu-jitsu, tylko tam niby to takie te, te, te pacnięcia takie, no i powiem ci, że ja na początku też to nie wierzyłem, jak Maciek mi w ogóle opowiadał o tej formule, jak to e, się rodziło w bólach. Czy ty uważasz, że to liście zmieniają tą grę parterową?
No bardzo dużo zmieniają, bo podejść do przeciwnika i go sobie złapać tam za kimono, czy gdzieś go tam za kark chwycić, a uważać jeszcze, żeby nie podejść i nie dostać liścia, przecież są zawody na liście, nie?
No.
To normalnie odcinają ich przy stolikach, nie? Więc dobry liść to mu potrafi odciąć, więc ja bym na to uważał.
A że mamy jesień?
No właśnie, a liście spadają.
Liść będzie ścielił się gęsto. A powiedz mi, jak po tej pierwszej gali w ogóle, jak ci się podobała ta formuła, jak w ogóle ci się podobał cały event, no i konferencjer, nie no, żartuję. <laughs> Jak, jak ci się podobał pierwszy event i sama walka? Jak, jak w porównaniu do na przykład walki M M A ci się to podobało i galę M M A?
Bardzo fajnie, no trochę to nawiązuje do jednak do M M A, bo jest obalenie, no to można zmylić tam liść i można zejść w nogi.
Mm.
Dodaje to jakiegoś tam punktu, no i z M M A to się trochę zgrywa, bo nawet w parterze gdzieś tam coś próbować wyciągnąć i można tego liścia zdzielić, żeby tam przeciwnik się zasłonił czy schował rękę, nie?
No tak.
Więc bardzo, no mi to na rękę jest po prostu, no.
Liść mu na rękę, drodzy Państwo.
<laughs>
A powiedz mi, czy w pierwszy, podczas twojej pierwszej walki był jakiś taki moment, że nie wiem, przyjąłeś takiego porządnego strzała albo wypłaciłeś takiego, że poczułeś na ręku?
No jeden taki był, że jak go wypłaciłem, to jak schodziłem po nogę tam do kostki i on się akurat schylił, no i dostał takiego centralnie strzała, tak jak w M M A to się robi, tylko że z zamkniętej pięści. No to myślę, że go na pewno odczuł. No ja jakiegoś tam nie kojarzę, żebym tam jakiegoś mocniejszego dostał, no ale coś tam przyjąłem na tą swoją papinkę.
Andrzej Gołota w szczycie formy i Mike Tyson w szczycie formy mają pół roku na to, żeby się przygotować do walki M M A i zawalczyć. Gołota trenuje Szyszka, dodam. Kto wygrywa?
No pewnie Gołota.
No dobra, nie trenuje go Przemek Szyszka.
To chyba Mike Tyson.
Dlaczego?
No jest szybszy, zwinniejszy. No myślę, że w tym parterze by lepiej sobie radził i jest mniejszy, no to by miał większe szanse.
Myślisz, żeby przewrócił Gołotę?
No tutaj akurat to nie ma... Zejść, zszedłby mu nisko pod, pod pachą, no to by na pewno mu tam zszedł do nogi, nie? To myślę, że z tym Mike akurat by nie miał problemu, bo on, on był szybki i miał te szybkie zejścia, nie?
Sprężyna, nie?
To był jego atut, no.
Kurwa, wszyscy typują na Tysona sto procent. Biedny Andrew, sorry Andrzej.
No Andrew wysoki, trochę drewno, <laughs> ale swoje, swoje, swoje w boksie zrobi, swoje potrafi.
Najbardziej lubię zjeść.
Nie wiem, wszystko.
Nie mógłbym żyć bez.
O, bez trenowania i bez jedzenia dobrego.
Gdybym mógł zmienić zasady M M A, to dodałbym.
Dłuższe przerwy.
A gdybym miał, mógł coś odjąć od M M A, to co bym odjął?
Nie ma tu co odjąć.
Doping.
<laughs> O, doping można odjąć, dokładnie.
Najlepszy polski zawodnik M M A kiedykolwiek to?
Myślę, że Mamed.
A dlaczego?
Może nie jest do końca polski, ale no... Jest kompletnym zawodnikiem. Ma stójkę i ma parter i potrafi kończyć te walki w stójki w parterze, więc robi różne tam rzeczy w tym parterze, więc dla mnie no, to jest pełen kompletny zawodnik, tak? No, teraz tam karierę zakończył, no ma jeszcze tam wrócić, ale no dla mnie fenomen, no.
No właśnie, no, no to dla, co się stało w walkach z Narkunem? Dwa razy wypadek przy pracy?
To co najważniejsze, może głowa siadła.
Myślisz, że to nie kwestia kilogramów, techniki, wieku, tylko raczej mental, tak jak zresztą Mamed mówi?
Tak mi się wydaje, no tak samo Mike Tyson już się zaczął później, wiadomo, no nie ma takiego, nie miał tego głodu, zaczął później olewać sprawy, tam yy, robił to, co robił przed walkami, olał sprawę, tak? No i później wyszło, co wyszło na, na ringu, został znokautowany, tak? A tu jak już po tylu latach tego trenowania, no mi też się czasem już nie chce przychodzić na ten trening, zbijać tą wagę i tak dalej. Ale jeszcze jestem młody, ambitny i mam swoje cele, więc yy, jestem pełen optymizmu, tak? Ale no w, w przypadku Mameda jeszcze tam problemy z kręgosłupem, no wiadomo, kontuzje, kontuzja jak siedzi w głowie, no to, to jest, to jest najgorsze, co może być, tak? Bo boli ręka, czy ten, to już się uważa, żeby tą ręką za mocno nie uderzyć, czy coś tam. No i
Lubisz dresy?
bardzo.
A dlaczego?
Bo są bardzo wygodne, są luźne, mają zapinane kieszenie, nic z nich nie wypadnie, nie to co z jeansów. Ostatnio zgubiłem parę złotych, więc jak miał dresy, to bym tego nie zrobił, nie?
A jaka marka ulubiona dresów?
A, nie ma jakiejś, nie ma jakiejś takiej ulubionej.
Ale bardziej kreszyk czy bawełna?
Bawełna, teraz to bawełna.
Nie te lata, nie?
Zdecydowanie, nie te lata, tak. Myślę, że się w Ortalionie latało jak, jak skocz, skoczek, nie?
A jak to jest, jeżeli chodzi o bicie wagi? Bo y, to jest też y, jakby sterydy, bicie wagi, takie tematy, które gdzieś tam naszej redakcji zawsze przyświecały jako te takie tabu, o których się nie mówi. E, I zawsze zastanawiam się, no szczególnie wydaje mi się, że często to jest problem w M M A, e, jak są ludzie tak jak Rumble Johnson, który bił z heavyweightu do siedem siedem, o ile dobrze pamiętam. E, są te przykłady jak Romero e, bije tą wagę, że wychodzi tak, że już umiera, albo tak jak, e, no niestety pamiętam przed pierwszą walką z Namajunas, Aśka jak zbiła tą wagę, to, to po prostu wyglądało jak śmierć, albo Conor z Siverem, pamiętam te takie no już niektóre hardkorowe momenty, kiedy ci ludzie bili tą wagę. Powiedz mi, jakie jest podejście twoje do e, bicia wagi i czy uważasz, że e, lepsze dla sportu jest to bicie wagi, czy lepsze dla zdrowia powinno być to, że walczy się mniej więcej w tych swoich naturalnych kategoriach?
Znaczy na pewno dla zdrowia się, jakby się walczyło w tych y, kategoriach swoich, to, to by było pozytywnym wpływem, tak? Bo ja teraz zbijam trzynaście kilo, ale opracowaną, opracowaną mam to przez cały miesiąc rozpisaną dietę i wiem, jak mam to zrobić i wiem, co mam robić. Mhm. Czyli to nie jest dużo, to jest dużo czasu, a wcześniej zbijałem na wariata dziewięć kilo w pięć dni, więc to była straszna katoria, bo to było psychicznie to byłem wykończony, dwa dni przed walką nie jadłem, nie piłem nic i już w ostatni dzień no to robiłem trzy razy dziennie saunę, żeby to zbić i to była straszna katoria i myślę, że to tam coś się na zdrowiu na pewno odbije, tak? No ale jak zbiłem dziewięć kilo, to dziewięć kilo wbiłem z powrotem w dwanaście godzin, więc... <laughs>
To, to jest człowiek harmonia, drodzy Państwo. A, a powiedz mi, e, właśnie jeżeli chodzi o te bicie wagi i wracanie później z tą wagą, czy to jest tak u ciebie, że na przykład właśnie z, ym, odzyskujesz tą wagę i co, dodajesz sobie później e, trochę ekstra, w sensie jest tak, że na przykład po jakimś ostrym okresie, wiesz, przepracowanym robisz sobie wakacje e, i tak jak, wiesz, na przykład wrzosek z sześć sześć robisz dziewięć pięć i później znowu bijesz, czy raczej starasz się to trzymać?
Wcześniej tam dobijałem tą wagę, ale teraz ze względu na to, że jest jeszcze taki okres startu, więc może po tej walce w M M A wystartuję może jeszcze w jakiejś, więc będę starał się tak trzymać z osiemdziesiąt pięć kilo, żeby sobie zbijać to osiem kilo, tak?
A takie...
W miarę, w miarę zdrowo i rozsądnie.
A jeżeli chodzi o te sposoby na bicie wagi, wspomniałeś o saunie, słyszałem o wielu różnych e, patentach na zbijanie wagi. Wiem, że też Borys Mańkowski zresztą opowiadał ostatnio, że w ostatnim tygodniu chyba przed walką bił około dychy e, i widziałem wielokrotnie te akcje, że tam, wiesz, goście w stroju malarza jeżdżą na rowerze w saunie, e, są, tam był Nifuroksazyd chyba, czy jakiś tam medykament, który, który brali po prostu na, na moczopędność i to te, też w ten sposób bili. Słyszałem, że trzeba się do jakaś hydroliza pod tytułem, wiesz, wypijasz hektolitry wody e, i tak dalej.
Tak.
Jakbyś mi opowiedział, czy znasz takie patenty, czy z jakiś korzystasz?
Ja korzystam z hydrolizy, czyli piję przez tydzień pięć litrów wody dziennie i od poniedziałku zaczynam tam już pić, nie wiem, z dwa litry, litr może i później zależy ile sauny zrobię, ile wypocę i staram się to kontrolować, żeby w miarę już tak nie być takim padniętym, tylko wypić sobie tą szklankę wody czy jakichś tam elektrolitów, żeby podtrzymywać to, no i jakoś w miarę mi się to udaje, tak?
Mhm. Mhm.
No i biorę jeszcze dodatkowo do tego pokrzywę w ziołach, w tabletkach. No powiem, że teraz zacząłem dopiero pierwszy raz stosować i naprawdę fajny efekt jest, bo ta woda naprawdę fajnie schodzi. No i do tego robię, zbijam praktycznie wszystko na saunie, tak?
Mhm. A dieta? Jak wygląda u ciebie dieta? Czy to jest tak, że e, taka białkowa bardziej, czy, czy ścinasz węgle? Jak to, jak to profesjonalnie wygląda?
Węgli mało, bardziej tam jakiś kurczak, no i dużo warzyw przede wszystkim, bo warzywa to się najszybciej przetrawiają i troszeczkę mają tej wody w sobie, więc są mokre, a to najlepiej wchodzi, tak?
Mhm. Mhm.
No i dużo węgli trzeba uciąć, tak?
Co ci się najbardziej nie podoba w polskim sporcie i polskim M M A?
Bardzo ciężko jest się wybić gdziekolwiek, bo pamiętam, jak na pierwsze zawody jeździliśmy, to ja się jeszcze uczyłem, więc problemy były z pieniędzmi, tak? Bo to trzeba było zatankować auto, zrobić wpisowe, zrobić badania, wziąć jakieś jedzenie ze sobą, yy, albo wyrobić tam, yy, jak byłem na kickboxingu, no to za zielony pas zapłaciłem tam chyba za kartę około dwieście siedemdziesiąt złotych, coś takiego. Więc to wszystko są koszta i żeby tak jeździć się bić co tydzień, co dwa, no to, to są duże pieniądze, tak? I bez jakiegoś tam sponsora czy tam jakiejś pomocy, no ciężko, ciężko to uzyskać, tak?
A takie pytanie kolejne out of the box trochę. Wymień pięciu sponsorów, którzy sponsorują duże polskie gale.
Na pewno Blachy Pruszyński.
Jeden.
Jeden. Jak widać, <laughs> drugi.
To mamy dwóch, Brixen z Radom.
No na pewno Pitbull. Co tam jeszcze?
Czekaj, bo to tam też jest Pitbull, a niech mnie. Toż to Studziński z Pitbullem tam stoi.
No tak mi się skojarzyło.
Dobra, mamy trzech. Tendencyjne pytanie, dobra.
Co tam jeszcze? Gal M M A Monster jest na pewno.
O, mamy Monstera.
No teraz mi nie przychodzi nic więcej do głowy, nie? Ale cztery poszły.
No, lepsze to niż żadne. E, oczywiście do Pitole jeszcze jedno pytanie. Czy masz idealny scenariusz tej walki jednej i drugiej?
Tak, wyjść i wygrać.
Super. E, a jakaś twoja ulubiona technika? Masz jakąś taką ulubioną techniczkę, która ci się marzy i na przykład zawsze w nią idziesz?
A no balacha do nog- na nogę się zdarzyła dwa razy.
Więc tam jakieś techniki parterowe myślę, że będą skuteczne, no.
Coś tam jest.
Myślę, że postaram się coś tam wyciągnąć, jak tylko nadarzy się okazja. No to.
Mhm. Super, no w takim razie dziękuję Ci bardzo, życzę Ci jeszcze raz powodzonka i co? Do zobaczenia. Widzimy się dziewiątego listopada w Pabianicach na Real Fight trzy. Walka na zasadach egzekutor Super Fight, a już niedługo egzekutor Super Fight dwa. Śledźcie nas.